Bardzo serdecznie Państwa witamy na początku września. Wrzesień, szkoła, proste skojarzenie. Zbyszek, powiedz mi, czego potrzebujemy, żeby skutecznie się uczyć?
Jedno słowo, zrozumienia.
Mhm.
Jeżeli dziecko czy dorosły czegoś nie rozumie, to być może, kiedy powtarzamy mu to drugi raz, jesteśmy kiepskim nauczycielem.
Mhm.
Nie rozumie również wtedy, kiedy zdenerwujemy się. Pedagogika to jest w zasadzie taka umiejętność, która pozwala przenieść temu człowiekowi, którego chcemy czegoś nauczyć, coś, co umiemy sami, ale musi to być podane w taki sposób, no żeby to trafiło do tego kogoś. Musimy mieć taki instrument wbudowany, który pozwoli nam ocenić, czy to, co mówimy do kogoś, jest przez tego kogoś rozumiane, czy nie.
No jasne.
Czy to będzie małe dziecko, czy to będzie osoba dorosła. Wtedy możemy osiągnąć sukces, ale to zrozumienie jest niezwykle ważne.
Mhm. Tak. A co ty możesz dać ludziom, którzy chcą się uczyć lepiej, więcej, skuteczniej?
To jest nieprawdopodobne i wręcz niesłychane. Niesłychane jest dlatego, że mogę tchnąć w tego nauczyciela energię, która spowoduje, że ta cała wiedza, którą on posiada, będzie znacznie lepiej przez niego przekazywana. Bo co ja robię? Ja rozkurczam naczynia krwionośne, uruchamiam zespół wchłaniania, poprawiam akcję mięśnia sercowego, a wówczas nie tylko limfocyty ze szpiku i podnosi się wydolność pracy całego organizmu, ale przede wszystkim tlen do mózgu. Nagle ten horyzont, który był taki, on się rozszerza i widzi te wszystkie sprawy, te wszystkie problemy tak szeroko, widzi, obserwuje tego człowieka, któremu cokolwiek przekazuje, nawiązuje kontakt.
Mhm. Nawiązuje kontakt.
Mało tego, ponieważ ma więcej energii, to lepiej jest słuchany, lepiej rozumiany. Ja w zasadzie powinienem być zatrudniony przez nauczycieli. Nauczyciele powinni oglądać moje programy głównie z tego względu, że chodzi o to, żeby mieli więcej energii, więcej możliwości dzięki temu wykorzystania wiedzy, którą posiadają i doświadczenia, które zdobyli.
Mhm. I chyba to samo możesz z drugiej strony dać uczniom, prawda? Jeżeli będą mieli bardziej dotlenione mózgi, to wtedy lepiej ta wiedza wchodzi.
Ja ucznia przygotowuję do tego, żeby jeżeli nawet mam do czynienia tylko z uczniem, a nie z nauczycielem, to jeżeli ten uczeń nawet ma nauczyciela, który nie spełnia wymagań To ten uczeń z tych strzępków, które docierają, poradzi sobie <laughs> mimo wszystko.
Mhm. Poradzi sobie mimo wszystko.
I takim przykładem niezwykłym jest zresztą nasz bohater, który, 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 który mimo dużych problemów, ale z drugiej strony, co jest bardzo ważne, jeżeli kimkolwiek się zajmuję, to bardzo lubię, żeby, żeby moi podopieczni robili badania medyczne, sprawdziany, a tutaj ojciec tego chłopaka uważnie mi się przyglądał. I cały czas taki miał, no może nie bacik w ręku, ale czekał, bo jeżeli coś nie będzie tak, jeżeli ten post, tego postępu nie będzie, no to, to nie.
Mhm.
Ale proszę Państwa, to nie może nie być postępu, bo tu po prostu jest stały wzrost. I myślę, że to jest bardzo ważne, żebyśmy właśnie byli tacy cierpliwi, tacy konsekwentni, a zresztą jeszcze trzeba zobaczyć, w jaki sposób on odnosi się do swojego syna. To jest bardzo istotne.
Tak.
On, y, y, ojciec, nie y, y, upośledza wchłaniania swojego syna. Y, krzyczy, coś takiego, no nie, broń Boże. I podchodzi do tego dziecka.
Mhm. Jest partnerem dla tego małego.
Jest partnerem. Proszę Państwa, ja miałem taki przykład, kiedy dziecko do siódmego roku nic nie mówiło, a kiedy mama do mnie wchodzi, <laughs> taka była uśmiechnięta taka. Ja bym do tej pory się, nigdy bym się nie dowiedział, co się stało, że ten dzieciak nie mówi, że ma potężną wadę serca. I przez przypadek otworzyłem drzwi i zobaczyłem tą matkę, która zwraca się do tego chłopaka.
Prawdziwą ma twarz mamy.
Ja już wtedy wiedziałem, dlaczego ten chłopak nie mówi, bo matka stała niego,
No ale to zupełnie inny przykład sprzed lat. Dzisiaj mamy, tak, dzisiaj mamy bardzo pozytywny przykład wspaniałego tatę i wspaniałego, no genialnego młodego człowieka, który na początku nie rozwijał się tak, jak powinien.
negatywny.
Nie wiadomo dlaczego, lekarze też nie wiedzieli, ale intuicja jego ojca go uratowała, bo w którymś momencie, wyobraźcie sobie Państwo, pan Krzysztof przez przypadek obejrzał program i to wcale nie program nasz, Ręce, które leczą, tylko program, e, a o tym może opowie sam. Zobaczcie Państwo. Naszymi gośćmi jest pan Krzysztof i jego syn Kuba. Witamy. Panie Krzysztofie, co pana sprowadziło do Zbyszka?
Kuba, mając dwa lata, rozwijał się bardzo fajnie. Super wszystko szło, ale gdzieś miał problemy trochę z rozmawianiem. Łapał wyrazy w lot, czyli na przykład nauczył się szybko czytać, ale trudno mu było coś powiedzieć. W którymś momencie zaczęliśmy już szukać, ja wśród swoich znajomych i znajomych znajomych, najlepszych specjalistów, czy to z psychologii, czy to terapeutów, czy też lekarzy. Jeździliśmy po całej Polsce.
Diagnozy były różne i to wzajemnie wykluczające się. Gdzieś nawet ja traciłem już nadzieję, mówię, no jak, jak tu się wziąć za to, z której strony? No i tak kiedyś przerzucałem kanały wieczorem, zmęczony, no i natrafiłem na program pana Kosakowskiego, który podróżował po Europie do różnych bioenergoterapeutów.
Tak, było coś takiego.
Tak, pojawia się Zbyszek Nowak. Pamiętam tą scenę, kiedy tam redaktor Kosakowski przywiózł paczkę dla Zbyszka i tam jakieś trzy rzeczy były, a Zbyszek tak wziął rękę i z odległości powiedział, co tam dokładnie jest. Mówię, o kurczę, to jest chyba to. Przyjechaliśmy, czekamy w poczekalni i wyszedł Zbyszek i tak spojrzał na Kubę i tak zapytał, a tam małemu co jest? Ma problemy z mówieniem. Zbyszek wyciągnął rękę, trwało to tak dwie sekundy, mówi, ja mu pomogę. Będzie świetnie mówił, ale za to należy mi się butelka bardzo dobrego wina.
Aha.
Mówię, co za człowiek, tak? To jakieś szaleństwo po prostu. Jeszcze nie weszliśmy.
Aha.
Ani, ledwo na pierwszy raz nas widzi, trzy sekundy, a on mi mówi prosto z mostu, że on, on, on sprawę załatwi, tak?
A to już taka deklaracja. Wiesz, to się da zrobić.
Ja powiedziałem sobie, że ja przyje, będę przyjeżdżał, e, będę to sprawdzał, ale jeśli nie będzie poprawy w przeciągu tych, e, ustaliliśmy sobie co trzy tygodnie, to ja nie będę przyjeżdżał. Ma być poprawa taka i ilościowa, i jakościowa co trzy tygodnie. Do Zbyszka od czasu do czasu zabierają kogoś na przykład z rodziny. Jedno z takich spotkań bardziej utkwiło mi w pamięci, bo zabrałem moją ciocię, co ważne, była lekarzem. Ponad pięćdziesiąt lat lekarzem, ginekologiem, położnikiem, chirurgiem. No, powiedziała mi, że ma problemy z kręgosłupem. No i skoro jadę, to ona się ze mną zabierze. My byliśmy na wizycie u Zbyszka, po nas ona wchodziła i jeszcze się drzwi za nią nie zamknęły. Dwa metry jeszcze do Zbyszka miała. Zbyszek na nią spojrzał z odległości dwóch metrów i mówi, ma pani nowotwór na prawej ręce. Bezpośrednio. Dla mnie to było tak mrożące krew w żyłach. Ona powiedziała, tak, wiem. Ja o tym nie wiedziałem.
A proszę mi teraz opowiedzieć, jak młody człowiek po tych pięciu latach, rozumiem, że poszedł do szkoły. Idziesz teraz do klasy.
Czwartej A.
Fantastycznie. Wiem, że masz w domu komputer.
Mhm.
Ale on nie tylko do nauki służy, prawda?
No właśnie.
Opowiesz, do czego ci jeszcze służy komputer?
Jeszcze na pewno służy do nagrywania.
No właśnie, co ty nagrywasz?
O, jakieś tam filmy i gry, no.
No chyba nie jakieś tam, bo słyszałam, że masz swój własny kanał na YouTubie.
No właśnie.
Jak on się nazywa?
Kuba Kamer T V.
I masz swoich fanów?
No.
Oglądają to różne inne osoby?
No inne osoby. Każdy może oglądać.
Super. A ktoś pisze do ciebie, kto oglądał?
Komentarze są wyłączone.
Wyłączone.
Więcej informacji jest link.
Rozumiem. Specjalnie wyłączyłeś komentarze?
Nie, ono się, ono się samo wyłączyło.
Samo się wyłączyło? Czyli ty jesteś już po prostu informatyk, komputerowiec i specjalista od gier. Dobrze mówię?
No, tak.
I taka pewnie będzie twoja przyszłość. Pewnie będziesz chciał się rozwijać w tym kierunku, co?
No.
Ja mam wrażenie, że Kuba ma niezwykle pojemny umysł. Rzeczywiście jest chyba po prostu małym geniuszem, tylko o mały włos, a można byłoby tego nie zauważyć albo przegapić coś i to jest chyba to...
I, I właśnie gdzie rola Zbyszka to była?
No właśnie.
Cały czas nam podpowiadał. To nie tylko dotyk, to nie tylko ta energia, ale te podpowiedzi. Zróbcie to, zróbcie tamto, nie róbcie tego.
Kochani, ja bardzo, bardzo wam dziękuję, że, że zechcieliście o tym opowiedzieć wszystkim widzom naszego programu.
Mhm. Ale że dokończę, no to wino.
A no właśnie, co z winem?
Zbyszek, właśnie Zbyszek powiedział, że mam mu przywieźć to wino, tak? No i pięć lat minęło, już ponad pięć lat, pięć i pół roku. No i w tym momencie stwierdziłem, jest ten czas, tak? Jest ten czas, żeby kupić to świetne wino i przywieźć. Widocznie już dojrzało do tego, my też. I przywieźliśmy ostatnio wino i opowiadamy Zbyszkowi właśnie tą historię, tak? Jak to było, jak to powiedział. Złapał się za głowę, mówi, to ja coś takiego powiedziałem? Jak, jak, jak mogłem coś takiego powiedzieć? Mówię, tak, mamy przywieźć bardzo dobre wino, on sprawę załatwi.
Wspaniała historia, niesamowita para. Ten tata po prostu tak zaangażowany, tak zmieniający wokół młodego człowieka świat, żeby dopasować cały świat do niego.
Tak, ja myślę, że to jest bardzo ważne, żebyśmy mieli taką świadomość i są wykłady, jest taki wykład epigenetyka, Bruce Lipton.
Bruce Lipton.
Wystarczy wpisać w Google Bruce Lipton epigenetyka, żeby do tego dojść. I czasem mówimy, że a, to takie cechy genetyczne. Według Bruce'a Liptona to nie geny decydują
Tylko w dziesięciu procentach, tak.
o postępowaniu dziecka, tylko środowisko.
W jakim wzrasta.
Białka, bo to na białkach to wszystko się odbija. I teraz, jeżeli ojciec w tak nieprawdopodobnie umiejętny sposób, ja po prostu jestem zachwycony postępowaniem ojca w stosunku do syna i to właśnie, ja to tylko byłem takim, jakby to powiedzieć, tylko ta energia, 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 żeby ojciec miał cały czas ochotę, żeby walczyć, a syn, żeby wykazywał takie postępy, żeby oni się rozumieli w pewien sposób i żeby można było tego chłopca dźwignąć.
Mhm.
I kiedy na początku popatrzyłem na niego i zobaczyłem taki błysk inteligencji w tych oczach tego dziecka, a z drugiej strony widziałem taką czarną, taką maź, którą on jest oblepiony. I tak sobie, tak sobie to wyobraziłem, takie coś okropnego. I pomyślałem sobie, jak machnąłem, tak, tak ręką zrobiłem i część tej mazi odpadła. I mówię do ojca, no wie pan co, Ja pomogę temu. Jak zobaczyłem ten błysk w tym oku tego dziecka, to mówię, dobra, ale butelka czerwonego wina.
Poradzimy sobie. Tak, na tym pan Krzysztof opowiada.
Potem o tym zapomniałem, ale to jest bardzo ważne, żebyśmy rozerwali. Przyszedł ojciec, syn bardzo źle mówi, nie konstruuje całych zdań i właściwie takie nie wiadomo, co z tego będzie. A tu nagle ja mówię o butelce wina, a ojciec się śmieje.
A, przerwałeś te łańcuchy, oczywiście.
<laughs> Przerwałem po prostu ten łańcuch.
Już teraz wszystko zrozumiałam.
To jest pozytywna kreacja. Dlatego nieraz na spotkaniach opowiadam jakieś kawały takie, no fajne, nie? Ludzie się śmieją i nagle się okazuje, że potem jak wychodzą, to jacyś tacy lżejsi. No nie dlatego, że opowiedziałem kawał, ale dlatego, że zerwałem z nich, to błoto z nich spadło i oni mogli nareszcie zafunkcjonować w taki sposób, w jaki mogą kiedy funkcjonować, kiedy nie są oblepieni tym wszystkim, nie są tacy
Gdzieś tam oderwałeś ich od tych problemów, to... Mhm.
ściśnięci.
Drodzy Państwo, całą rozmowę z panem Krzysztofem i Kubą obejrzyjcie koniecznie w rozmowie miesiąca, a tymczasem bardzo Cię poproszę o przekaz energii taki właśnie dla rodziców, dla dzieci, dla nauczycieli. Taki szkolno-wrześniowy.
Kochajmy nasze dzieci, bądźmy dla nich bardzo mili, kochający, sympatyczni, przytulajmy te nasze dzieci, nie tylko dzieci. Dziecko się powinno przynajmniej przytulać siedem razy dziennie, a dorośli powinni się przytulać cztery razy dziennie. Oczywiście to jest minimum, można częściej.
Zapraszamy do przekazu energetycznego.
Drodzy Państwo, przystępujemy do naszego głównego, potężnego przekazu energetycznego. To najważniejszy dzień dla tych wszystkich, którzy zaczynają szkołę, dla naszych dzieci. Bardzo ważny jest kontakt z dziećmi. Bardzo ważne jest również to, żebyśmy nie karali dzieci w taki sposób, który może spowodować, że ta nauka nie będzie taka, jakbyśmy sobie tego życzyli, bo dziecko skarcone, ukarane będzie zdenerwowane, zakłócone wchłanianie i nie będzie osiągało takich wyników, jakie mogłoby osiągnąć. Natomiast ten kontakt to jest silne działanie rozkurczowe, silne działanie przeciwzapalne. Sadzajcie, zabierzcie swoje dzieci przed ekran, ponieważ te dzieci będą zupełnie inaczej, znacznie lepiej mogły wchłaniać tę wiedzę. A co najważniejsze, spróbujcie Państwo nauczyć swoje dzieci umiejętności uczenia się. A teraz wyciągamy nasze dłonie. Ta energia, która popłynie za chwilę do Państwa, jest taką specjalną energią. Dla tych wszystkich, którzy się uczą, nie tylko dla dzieci, dla wszystkich w różnym wieku, i uniwersytet trzeciego wieku, i studenci, i uczniowie pierwszych klas, i no, ci, którzy tam jeszcze w przedszkolu czegoś się uczą. Wszyscy czegoś się uczymy, nie tylko dzieci. Ale dzisiaj startujemy z tym potężnym przekazem energetycznym dla tych wszystkich, którzy uczą się i dla tych wszystkich, u których będziemy starali się pobudzić potrzebę uczenia się. Wyciągamy nasze dłonie, zaczynamy ten nasz główny, potężny przekaz energetyczny.
Nasz drugi gest, dłonie przybliżamy do siebie, ale nie składamy. Ta energia, która zgromadziła się teraz, ulega uformowaniu. Nasz drugi gest. Ten trzeci. Dłonie kładziemy na naszym ciele. Pamiętamy tylko o tym, aby ręce się nie krzyżowały, jak widzicie. Palce, żeby się nie łączyły. I w tej chwili ta energia przepływa, wszędzie powoli będzie się rozchodzić, a na zewnętrzne strony naszych dłoni, z powierzchni całego ciała spływa ten śmietnik energetyczny. To wszystko, co gromadzi się, ta cała elektrostatyka, to, co w jakikolwiek sposób może nam przeszkadzać, blokować ważne funkcje naszego organizmu, spływa na zewnętrzne strony naszych dłoni. Kiedy mija trzecia minuta, oczywiście umowna, co robimy? To się nazywa odpromieniowanie. Teraz odrywamy dłonie, odrzucamy, jakbyśmy coś strzepywali i klaszczemy. Przystępujemy do procesu energetyzacji wody. Pamiętajmy, że woda po procesie energetyzacji staje się potężnym magazynem energii. Robimy z tej wody okłady, to proste. Zwilżamy kawałek gazy, najlepszy jest płatek kosmetyczny tą właśnie wodą i przykładamy w te miejsca, gdzie występują jakiekolwiek bóle lub problemy. Oczywiście z rana możemy nalać sobie pół szklaneczki tej wody i potrzymać ją chwilkę w ustach i potem dopiero wypić. To bardzo ważne, żebyśmy również mieli kartki wodne. Jak nie ma kartek wodnych, no bo nie zawsze one są, ale kartka wodna jest bardzo ważna i składa się z dwóch części. Tę część z moim zdjęciem przyklejamy na butelkę z wodą. Oczywiście ta kartka musi być podpisana, a druga część to jest mój kontakt z tymi osobami, dla których podejmujecie energetyzację wody. Ja dzięki tej drugiej części, którą proszę mi odesłać lub poddać na spotkaniu, dzięki tej drugiej części mam kontakt z tymi, którzy energetyzują wodę. A teraz przybliżamy nasze dłonie, zaczynamy proces energetyzacji wody. Jesteście moimi pośrednikami. Ta energia, która płynie do Was, przez przybliżone dłonie przepływa do tych wszystkich butelek, do których w tej chwili przybliżacie swoje dłonie. Teraz odrywamy dłonie, odrzucamy, jakbyśmy coś strzepywali i klaszczemy. Pamiętajmy jeszcze o jednym, że jeżeli boli nas ząb i zrobimy sobie okład z tej wody, z kawałka ligniny czy płatka kosmetycznego i ból nam ustąpi, to i tak trzeba iść do dentysty. Ból jest tylko sygnałem. Pamiętajmy o tym, że woda po procesie energetyzacji jest potężnym magazynem energii i wykorzystujmy tę wodę do tego wszystkiego, co sprawia nam jakikolwiek problem, jakieś plamy, jakieś sprawy, które nas niepokoją gdzieś na skórze.
Ale pamiętajmy również o tym, że po pięciu minutach wszystkie okłady wyrzucamy. Ilość i częstotliwość okładów jest nieograniczona.
Pan Krzysztof powiedział, że ty masz taką umiejętność, że do każdego trafiasz natychmiast bezpośrednio jego własną, indywidualną ścieżką. Bo powiedział o pani doktor.
No proszę Państwa, jeżeli przychodzi do mnie lekarz, to ja temu lekarzowi mogę z nim nawiązać profesjonalny kontakt.
Profesjonalny kontakt. Tak jest.
Pamiętam lata temu pan profesor Imieliński przeprowadził ankietę z moimi podopiecznymi.
Mhm.
Jak zwykle proszę, żeby wszyscy mieli badania medyczne, żeby wtedy, kiedy przychodzą do mnie, to niezależnie od tego, z czym zwracają się, to jest cały szereg problemów. Jeżeli zobaczę jakiś problem, o którym oni nie wiedzą, to wskazuję to miejsce palcem i proszę, żeby na to zwrócili uwagę, proszę, żeby wykonali konsultację medyczną. Ale co jest tutaj bardzo istotne, jeżeli spotykam lekarza, to ja mogę z nim nawiązać kontakt i mogę mu udzielić pewnych wskazówek, o których on sobie doskonale zdaje sprawę.
Mhm. Ale może też nie zdawać sobie sprawy, bo przecież ty widzisz różnego rodzaju dolegliwości, które jeszcze nie dają objawów bólowych, które jeszcze nie są zdiagnozowane.
Tak. Natomiast powiem Państwu, że miałem taki przypadek właśnie, kiedy moja przyjaciółka przyjechała do mnie ze Stanów Zjednoczonych i miała zdjęcie pana profesora Burzyńskiego, którego chciałem spotkać wielokrotnie. Ale w tym momencie dojrzałem taką szansę. Mówię, pokaż to zdjęcie i daj ja, i pisz na kartce, ja ci podyktuję jego problemy zdrowotne. Proszę Państwa, pan profesor przyjechał do mnie osobiście za dwa tygodnie. Odbyliśmy no, kilkugodzinną rozmowę i bardzo serdecznie żeśmy się zaprzyjaźnili.
Mhm.
Ale co chcę powiedzieć? Ja mogę powiedzieć coś lekarzowi. Natomiast nigdy człowiekowi, który do mnie przychodzi, to ja nie mówię co i gdzie, bo ja przecież muszę się tym zająć. Jeżeli ja powiem co i gdzie, jakie ma problemy, to ten człowiek po prostu w pewnym momencie może się wystraszyć.
No tak. Może się przestraszyć po prostu.
I miałem nawet takie sytuacje, kiedy, no ale to wtedy, kiedy palacz przede mną stoi.
A dla palaczy to ty w ogóle nie masz litości.
A, proszę Państwa, <laughs>
<laughs> Co jakby rozumiem.
no to ja tam mu tam zęby, które, co tam w nerkach, co tam w płucach, co tam po kolei, ale generalnie jestem tak, jestem bezwzględny.
Szczery aż do bólu to się mówi.
<laughs>
Tak jak mówił pan Krzysztof, do każdego znajdziesz właściwą ścieżkę po to, żeby od razu trafić prosto do serca. Dziękujemy za dziś i zapraszamy za miesiąc. Nasz równie wspaniały gość opowie o rezultatach spotkań ze Zbyszkiem w ramach telefonicznego spotkania indywidualnego.
szesnastego marca tego roku, jako mąż przywiózł mnie ze szpitala, ponieważ wypisywali wszystkich, bo koronawirus. Przyjechaliśmy do domu i codziennie było gorzej. Ja już później nie mogłam stać. Kręciło mi się w głowie, było mi niedobrze, różnego rodzaju bóle, w ogóle nic nie mogłam jeść. Byłam bardzo słaba.
I pierwsze, co mi przyszło do głowy, to prośba do męża, żeby zadzwonił do pana Zbyszka, umówił nas na wizytę.
Mhm.
Mąż i cała rodzina była przerażona, że jest, że chce jechać, tak, że i mo...
Że pani chce jechać, że pani chce podróżować. Nie dość, że pani taka słaba, to jeszcze przecież no wszelkie te rygory wirusowe.
Tak, i, i, i martwił się mąż, jak mnie dowiezie tutaj. Postanowił, że zadzwoni zapytać, czy jest, istnieje inna forma jeszcze pomocy. Został poinformowany, że istnieje możliwość in, y, spotkania indywidualnego przez telefon.
Przez telefon.
I z tego żeśmy skorzystali, z czego i ja byłam szczęśliwa, i mąż, ja, że nie, że nie muszę jechać. I mąż też, że nie musi się martwić, jak mnie dowieźć. Mogłam na przykład postać minutę, dwie, to już była wielka radość. No ale dzisiaj jechaliśmy samochodem i ja mówię, czy ty wiesz, że po raz pierwszy jedziemy do Warszawy i mnie nic nie boli?